Witam Państwa bardzo serdecznie. W ostatnich dniach ruszyła strona internetowa amantadynadlapolski.pl, która powstała przy współpracy Stowarzyszenia Polska Siła Jaworzno i Strażników Wolności. Zapraszam do odwiedzenia naszej strony, na której znajdują się najnowsze informacje dotyczące badań klinicznych nad amantadyną, wywiady z lekarzami, pacjentami, jak i listy poparcia dla tego leku. A naszym dzisiejszym rozmówcą jest Arek, który zdecydował się opowiedzieć nam historię swoich rodziców i wystąpić w ich imieniu. Witam Cię serdecznie, Arku.
No, witam Ciebie i witam Państwa. Nie wiem, od czego zacząć. Na wstępie może powiem, że nie jestem jakimś ekspertem od spraw medycznych, a jedynie synem pacjenta, synem ojca, który wyleczył się amantadyną. Może zacznę od tego, że od początku, czyli w marcu, w połowie marca moja matka trafiła do szpitala. Wtedy była akurat fala tej pandemii, powiedzmy, już nie pamiętam, czy to była pierwsza, czy druga. W każdym bądź razie moja mama, sprawy jakieś kobiece, nie było to związane z COVID-em, wymaz był w porządku, była przyjęta na oddział, zdrowa.
Czyli rozumiem, że wymaz był negatywny, tak? Test wyszedł negatywny.
Tak, wymaz wyszedł negatywny. Jednak o dziwo po 10 dniach pobytu w tym szpitalu zrobili jej wymaz i wyszedł pozytywny. Przenieśli ją do innego szpitala. Finalnie było bezobjawowo, bo mi lekarz telefonicznie informował mnie, że jest to bezobjawowo, także okej. Ale po tygodniu było coraz gorzej, zaczęły się objawy duszności, problemy z oddychaniem, typowo sprawy związane z płucami. Finalnie mama zmarła tam po 20 dniach pobytu w szpitalu. Tam chyba 90% płuc było zajętych, no niestety jej nie uratowali. Pomimo,
Bardzo mi przykro.
że mieli ją od samego początku jakby bezobjawowo, nie pacjenta z zaawansowaną chorobą, tylko praktycznie zdrowego. No i nastąpiła śmierć mamy i po pogrzebie, na drugi dzień po pogrzebie, ojciec przyjął pierwszą dawkę Pfizera z uwagi na fakt, iż miał wyznaczony termin, no i tak postanowił.
Po 6 dniach praktycznie nie wychodził z domu. Jedynie co to był na cmentarzu, gdzie z nikim się nie kontaktował. Po 6 dniach od przyjęcia Pfizera pojawiła się gorączka. To było chyba od 14 kwietnia. Wszyscy myśleliśmy, że to jest gorączka, może się przeziębił, może go gdzieś tam zawiało. Był na tym cmentarzu, chociaż upierał się, że był ciepło ubrany i tak dalej. No, muszę powiedzieć, ojciec ma 78 lat, ale jest w dosyć dobrej formie, jak na swój wiek. No i zaczęła się gorączka. Po kilku dniach ta gorączka nie spadała, pomimo że tam brał jakieś leki. Zadzwonił do lekarza, przepisał mu jakiś tam lek, już nie pamiętam, Neozin prawdopodobnie i tym podobne, ale niestety było coraz gorzej. Po tygodniu było już tak ciężko, że już w zasadzie po paru dniach zostałem z ojcem. Po tygodniu zadzwoniłem po pogotowie, bo temperatura była ponad 39,5, 39,6, a najgorsze było to, że miał coraz większe problemy z oddychaniem. Nie mógł samodzielnie oddychać. No podejrzewałem, że dostał to samo co mama, czyli COVID i zaatakowało mu płuca. Przyjechała karetka pierwsza, zbadali go, potwierdzili gorączkę, problemy z oddychaniem. Zrobili mu ten szybki test, okazało się, że jest dodatni, czyli że ma COVID. Przyjechała druga karetka już pobrać wymaz. Nawet rozmawiałem z tym pracownikiem z pogotowia i mówię, że no kurde, nie wiem, takie mam odczucie, jakby po tym Pfizerze dostał tej gorączki. I on mi powiedział nieoficjalnie, że ma takie sygnały i często przyjeżdża na wymaz właśnie po szczepieniu. No i wymaz oczywiście na drugi dzień wyszedł dodatni, czyli potwierdził się ten pierwszy wstępny. No i jakby miał COVID. Oprócz leków, bo dzwoniłem tam kilkakrotnie do nocnej pomocy, do lekarza pierwszego kontaktu od ojca, do lekarki. Akurat jego lekarka była na urlopie, więc jakieś zastępstwo zawsze było. Brał Zinat, z tego co pamiętam, nawet sobie tu ojciec zapisuje wszystko sobie, zawsze on jest taki skrupulatny, więc brał Zinat, jakiś probiotyk, wcześniej tą Neozinę, Erdomed miał zapisany, Pektodril, taki syrop.
Ten erdomet też chyba w formie syropu, nie, to były tabletki. Plus tam jakieś witaminy.
Mhm.
Ja mu zacząłem aplikować witaminę D, Vigantol, cynk i witaminę C. Oprócz tego miałem w domu inhalator, więc robiłem mu inhalację zgodnie z jakimiś zaleceniami, nawet gdzieś wyczytałem na internecie, środkiem tak zwany Nebut, to jest taki steryd do wdychania, pół na pół z solą fizjologiczną. I wypożyczyłem na 3 tygodnie koncentrator tlenu, czyli podawałem mu kilkakrotnie w ciągu dnia tlen. No sytuacja już była taka tragiczna, że
Czyli po tych wszystkich zabiegach i tych wszystkich lekach stan zdrowia twojego ojca się nie poprawiał?
no nie poprawiał się.
Mhm.
No było naprawdę ciężko. On miał problem dojść do ubikacji, wrócić z powrotem, całą noc jęczał, stękał, nic nie chciał jeść, nie chciał pić. Moja znajoma zaaplikowała mu kroplówkę z mikroelementami generalnie, żeby się nie odwodnił. I to tyle, jeśli chodzi o taką pomoc faktycznie medyczną, tak, tak.
Znajoma pielęgniarka, rozumiem.
A oprócz tego no, pogotowie przyjechało za pierwszym razem. No, ja już, ojciec był spakowany, chciałem go wysłać do szpitala, aczkolwiek bałem się po sytuacji niedawnej z mamą, bałem się go umieszczać w szpitalu, on sam też nie do końca chciał do tego szpitala pójść. Pielęgniarka dała mi do zrozumienia, ta z pogotowia, żeby się zastanowić, że ona proponuje, żeby jednak ojciec został w domu. Po paru dniach znowu była sytuacja kryzysowa w nocy, znowu zadzwoniłem drugi raz po pogotowie, druga załoga przyjechała. Podali mu tlen, butlę tlenową chyba 5-litrową, zastrzyk i jedna i druga załoga dała mu zastrzyk, ale już nie pamiętam, co to było. W każdym razie po tym zastrzyku jakby przespał kawałek nocy, że było lepiej. Jakiś rozluźniający chyba. W każdym bądź razie też mi odradzili jakby szpital, nawet cytuję, jeden pracownik z pogotowia, chyba była pielęgniarka, powiedziała, że ma lepsze warunki niż w szpitalu z uwagi na ten koncentrator tlenu, inhalację i w ten dzień, kiedy przyjechało drugi raz pogotowie w nocy, to ja rano podałem ojcu amantadynę. Postanowiłem podać ją, bo byłem już w takiej sytuacji, że albo się uda, albo nie.
Jeszcze jedna rzecz, co mi się przypomina. Napisałem też o pomoc do tej przychodni pana Bodnara, doktora Bodnara w Przemyślu. Tam jest takie forum i napisałem na forum, tam opisałem sytuację ojca i prosiłem o pomoc, ewentualnie o dawkowanie i tak dalej. Pomimo że dawkowanie jest tam jakby do wieku dobrane i umieszczone na stronie. I na drugi dzień zadzwoniła do mnie pani doktor, która mi wiele pomogła i dzwoniła do mnie czasem, ja do niej. Ona się też tam...
Przychodni pana doktora Bodnara, tak?
Nie, ona nie była z przychodni, jednak udzielała się tam na forum, z innego miasta całkowicie, ze Śląska. Jednak się udzielała, pomagała radą, pomocą tym ludziom, którzy faktycznie tej pomocy potrzebowali, na tym forum się udzielali. Więc po prostu do mnie zadzwoniła. Podałem uderzeniowo amantadynę, dwie tabletki, zgodnie z zaleceniami pani doktor, ale no nie było jakby natychmiastowej pomocy, jakby poprawy, więc dlatego to pogotowie znowu zadzwoniłem. Miałbym wyrzuty sumienia, jakbym nie zadzwonił po to pogotowie ratunkowe i sam nie wiedziałem, czy mam ojca umieścić w szpitalu, czy nie. No to takie rozterki, jakbym nie zrobił, mogłoby się okazać, że zrobię źle. No i na wieczorem, bo to co 12 godzin już mu podałem jedną tabletkę. Następnego dnia rano znowu jedną i po 36 godzinach zauważyłem, że jest poprawa. Jest poprawa, aczkolwiek po tych 30 paru godzinach był jeszcze taki chwilowy kryzys, kilkugodzinny, że znowu ta saturacja spadła. Muszę zaznaczyć, że przez całą tą chorobę ojciec miał saturację naprawdę niską, czasami spadała mu poniżej 80, nawet 75. Dlatego wtedy dzwoniłem na pogotowie, no bo nie wiedziałem, co robić. Po 48 godzinach zaczęła naprawdę być zauważalna poprawa. Więcej pił, więcej jadł. Zresztą zmuszałem go do picia z uwagi na to, że zalecenia są takie, że przy amantadynie trzeba dużo pić wody, żeby wypłukiwać tą amantadynę z organizmu, z nerek.
A czy poinformowałeś pogotowie, kiedy przyjechali po raz drugi, że podajesz ojcu amantadynę?
Tak, po raz drugi poinformowałem, że podałem amantadynę. Załoga pogotowia zapytała się, skąd załatwiłem tak naprawdę amantadynę, no bo wiedzieli, że jest ciężko dostępna. I tyle. No oprócz tego podawałem ten Erdomed, Pektodril, smarowałem plecy maścią kamforową i go oklepywałem. Też gdzieś tam wyczytałem. No ta inhalacja też na pewno trochę dała i koncentrator tlenu też wspomógł.
Po 48 godzinach była poprawa, po 72 naprawdę była już znaczna poprawa. Ja ojcu podałem amantadynę dopiero gdzieś po 10 dniach choroby, kiedy naprawdę już stan jego był co najmniej ciężki. Może gdybym wcześniej podał, może by szybciej wyzdrowiał, no trudno mi jest powiedzieć. W każdym bądź razie no, człowiek się zawsze zastanawia, czy robi dobrze, czy źle. Później gorączki, ta choroba ma to do siebie, że gorączki już później jako tako nie było, bo była albo 37, albo osłabienie, albo 36,4, a mimo wszystko saturacja była tragiczna i problemy z oddychaniem ogromne, więc wydawałoby się, że człowiek ma 40 stopni gorączki, bo tak wygląda i tak ciężko się czuje, a tak naprawdę miał 36 albo 37 stopni.
Mhm.
No i po tym wszystkim ojciec oczywiście finalnie wyzdrowiał. Tą amantadynę mu podawałem bodajże 8 czy 9 dni. Później badania, już na sam koniec, już po wyzdrowieniu okazało się, że miał zapalenie płuc. Jeszcze pomimo tego antybiotyku, który brał, później mu dali drugi antybiotyk i anemię. Także był naprawdę wycieńczony, że tak powiem, tą chorobą. Zresztą to wszystko się nawarstwiło, bo i śmierć mamy, choroba, i później śmierć mamy, i później jego choroba. Także no naprawdę było ciężko, ale według mojej oceny, nie wiem, niech każdy robi według swojego uznania, ale według mojej oceny amantadyna pomogła i według mojego odczucia i według odczucia mojego ojca to uratowała mu życie.
Od zakończenia choroby twojego ojca minęło już kilka miesięcy. Jak czuje się obecnie?
No teraz się dobrze czuję, jeśli można tak powiedzieć, jak na swój wiek i no, doszedł do siebie, że no, tak naprawdę nie miał siły przejść w mieszkaniu z 3, 4, 5 metrów. Teraz normalnie wychodzi, robi zakupy, no czuje się, można powiedzieć, że dobrze. Jakieś tam zmiany na płucach oczywiście jeszcze ma. Nie jest to może super stan, ale w porównaniu do tego, co było, no to czuję się naprawdę bardzo dobrze.
A czy jest twoim zdaniem jakieś światło w tunelu w tej sytuacji, w której jesteśmy obecnie?
No jedynym światłem w tunelu to może być chyba to, że naprawdę dużo ludzi, coraz więcej ludzi, pomimo że tak bezgranicznie wierzy w te, w cudzysłowie, szczepionki, to jednak czasami rozmawia, czyta i chce po prostu mieć amantadynę w domu w razie W. Jak widzę, obserwuję, rozmawiam, jestem zaszczepiony, ale pomimo wszystko może faktycznie tą amantadynę warto by było mieć.
No i to jest może takie światełko w tunelu. Najgorsze jest to, że na koniec jeszcze taką mam refleksję. Tu nie chodzi mi nawet o to, czy ta amantadyna jest skuteczna, czy nie jest skuteczna, czy pomogła ojcu, czy nie pomogła. Może mnie się wydaje, że pomogła. Chodzi o to, że przez 8 miesięcy szczepionki zostały zrobione przez tam kilka firm farmaceutycznych w tak szybkim tempie, a przez 1,5 roku nie zdążyli badać leku znanego od lat 60., którego można by skrócić te badania, bo większość badań laboratoryjnych została zrobiona. Kwestia tylko i wyłącznie pod kątem COVID-u. Bo jaki skład jest, jak działa na człowieka, jakie ma skutki uboczne, wszystko jest zbadane już dawno.
Badania kliniczne nad amantadyną w tym momencie trwają i mam nadzieję, że już niebawem dowiemy się o wynikach tych badań. Dziękuję Ci bardzo, Arku, za rozmowę i podzielenie się historią Twoich rodziców. I chciałam zachęcić Państwa, jeżeli leczyliście się amantadyną i chcielibyście o tym opowiedzieć, do kontaktu na maila amantadyna@protonmail.com. Dziękuję Ci jeszcze raz
Dziękuję również.
i do usłyszenia.
Do usłyszenia.